Tajlandia jest królestwem, jest monarchią konstytucyjną i jest krajem, który jest w miarę spokojny. Mimo tego, że było tam wiele przewrotów, no przez ostatnie naście lat junta rządziła Tajlandią. Parę dni temu mieliśmy wybory, które no niby były wolne, a, a z drugiej strony no, prawodawstwo zostało tak zaadoptowane przed tymi wyborami, że w zasadzie się wydaje, że, że wiadomo, kto te wybory będzie, będzie wygrywał. Myślę, że to są takie sytuacje, które również możemy znać z niektórych krajów w e, podobno Europie. Dobrze. Co robić, czego nie robić, żeby nie, uraza, nie urażać lokalnej społeczności? Wiele legend o tym krąży, że tutaj, że nie wolno palcem dotknąć głowy i tak dalej. No generalnie to nie jest jakiś problem w życiu codziennym, na który musielibyście zwracać uwagę. Nie znam y, jakichś osób, które nawet w kulturze polskiej przyjeżdżają i klepią po głowie obcego człowieka, prawda? To, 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 to nie jest jakaś taka rzecz, która by, by była dla nas normalna. W związku z tym ja nie widzę, żeby tutaj na jakieś rzeczy trzeba było szalenie zwracać uwagę. Y, Okej, ściągamy buty tam, gdzie wszyscy ściągają, no ale jak widzimy, że wszyscy ściągają, no to znaczy, że trzeba ściągnąć, nikt z tym nie dyskutuje, prawda? To, że dziewczyny muszą zawinąć y, kolana i ramiona wchodząc do świątyni, też nie trzeba nam w jakiś sposób tłumaczyć i, i, i rozumiem, że jeżeli mnich widzi nogi pięknej Polki, to mógłby się rozproszyć i nie mógłby się skoncentrować. W związku z tym no prosimy, żeby dziewczyny trochę się zawinęły, żeby mnich się zajmował swoimi rzeczami, a, a my żebyśmy mogli spokojnie, spokojnie zwiedzać, tak? Mówi się dużo o seksturystyce, no i ta seksturystyka taka może być czasami e, interesująca, intrygująca, a czasami odpykająca i przerażająca, no bo dostaję takie pytania. Piotrek, ale co mam zrobić, bo, no bo chcę jechać na wakacje z czternastoletnią córką i jak to zorganizować? No, odpowiedzi są proste. Są rejony, które są zorientowane w takim kierunku, no i jeżeli szukamy takich miejsc, to znaczy, że tam się pojawiamy. Natomiast to nie jest tak, że Tajlandia jest jakimś takim krajem, w którym no, że, że jest to kraj galopującej prostytucji. To absolutnie tak nie wygląda i, i mamy po prostu enklawy, które no, w porównaniu do Europy są dużo większe i no, jest dużo większe przyzwolenie społeczne na tego rodzaju działania. Dlaczego? To nie jest na pewno temat na dzisiaj, tylko na jakieś wycieczki o kulturze i obyczajach Tajów, gdzie, gdzie takie tematy możemy rozmawiać. No, na pewno kuchnia jest tematem, który przyciąga osoby do wyjazdu do Tajlandii i nawet jeżeli dojdziemy do wniosku, że na świecie istnieje kilka, może i nawet więcej lepszych nurkowisk, które dają nam większą ilość rekinów, większą ilość tego, śmego, owego, przejrzystość egipską czy cokolwiek innego, no to mało mamy krajów, w których udaje się zestawić te kilka elementów, czyli zupełnie przyzwoite nurkowanie, I świetne rzeczy do zorganizowania sobie czasu na lądzie i jeszcze do tego fantastyczne żarcie i bezpiecznie. I ta kombinacja już zaczyna być ciekawa. Na pewno owoce morza są powalające, są świeże. Wiele z nas koncentruje się na krewetkach. Ja osobiście uważam, że kalmary to jest to, co w Tajlandii jest rzeczywiście wow i chyba na świecie nigdzie nie jadłem lepszych. Mamy wspaniałe przyprawy, ferie zapachów, smaków, kolorów, street foodu, który, no, który jest bezpieczny, który można na tej ulicy zjeść i warto go próbować. Tak? Mamy trochę takich no, flagowych rzeczy, które pewnie w jakiejś części kojarzycie z tajskich restauracji. Tak? Zupki tom yum i tom kha, czyli te zupy, które są oparte, rosoły zrobione na mleku kokosowym. Ta tomka zdecydowanie bardziej cytrusowa, z dużą ilością limonki, a tom yum zrobiony z galangalem, z trawą cytrynową, z liśćmi kafiru, czyli limetki, no i zabarwiany bardzo często dżemem z chili. To rzeczy, których można doświadczyć na miejscu. Curry. Curry, które z jednej strony mamy w wielu miejscach na świecie, kojarzą nam się bardziej z Indiami, ale no, Tajlandia jest jedynym miejscem na świecie, gdzie można zjeść to curry czerwone, żółte i zielone. Tak, zielone jest absolutnie no, b, b, specyficzne i wyjątkowe dla, dla Tajlandii. Te, te dania są, są ciekawe, stąd pokazuję ich tutaj wiele, nie tylko dlatego, żeby się pochwalić, ale przede wszystkim dlatego, żeby no, pobudzić wasze wspomnienia, jeżeli nie byliście w Tajlandii, skojarzenia z tajską restauracją, czy z restauracją fusion, czy z jakąś restauracją azjatycką, czego tam możemy się spodziewać. Ryż smażony, bardzo proste danie, które no tam no jest fajne, no to są po prostu dobre dania i to są, to są rzeczy, które zwłaszcza w zestawieniu z dzisiejszymi cenami z Polski, no mogą zaskakiwać, tak? Wiele osób mi mówi, ale numer, no bo udało się nam zjeść fajne tajskie danie tam za kilkanaście złotych. Okej, to jest miejsce turystyczne, no już nie chcę dolewać oliwy do ognia i powiedzieć, że w miejscach, które nie są turystyczne, no udaje się je zjeść o połowę taniej, a w momencie, kiedy przekraczamy granicę Phuketu, no to, no to wyjeżdżając na prowincję, ja jestem w stanie zjeść fajny, fajny lunch no za półtora dolara. Yy, prawda? Dzisiaj wydaje nam się to być abstrakcyjne w Polsce, zwłaszcza w Warszawie, no ale dwadzieścia lat temu dało się zjeść w barze mlecznym za dolara, prawda? No yy, tak się to wydarzyło. W Tajlandii nie ma inflacji, nie wiem dlaczego. Yy, Tajowie są tak zacofanym narodem, że zapomnieli ją wprowadzić. Dobrze, mamy sałatki z zielonej papai, mamy curry, które jest robione też z ziemniaczkami albo z patatami, z mielonymi orzeszkami. No, cuda różnorakie się pojawiają w tej kuchni i na pewno wiele osób przyjeżdża Po to, żeby się najeść. Po to, żeby się najeść seafoodu, nacieszyć słońcem, a i wejść do wody, prawda? No po to jeździmy do Tajlandii. Mamy miejsca kultu religijnego, mamy miejsca, które no, są inne, prawda? Złocenie posągów, wcieranie złota, te obrzędy, w które na wycieczkach próbujemy Was wciągnąć, próbujemy Wam wytłumaczyć, o co chodzi, jak, gdzie, po co i dlaczego to się dzieje, tak żebyście uczestniczyli w tym, w tym życiu i zobaczyli troszkę więcej niż to, że, że ten pan tam się błyszczy, prawda, w, w świetle. Kult słonia, słoń w tajskiej kulturze, największe zwierzę, prawie człowiek, reinkarnacje, te wiele rzeczy tam, tam można zobaczyć. No, część z nas przyjeżdża też po to, żeby zobaczyć jeszcze inne rzeczy. Tajski masaż na pewno jest fajnym dopełnieniem dnia, fajnym dopełnieniem nurkowania. No, wiele osób czasami pyta, masaż normalny czy specjalny, szukając jakiegoś takiego podtekstu. Ja myślę, że w Tajlandii pewne rzeczy nazywa się po prostu po imieniu i tak też na to popatrzmy. Nie ma jakiegoś takiego tematu tabu. Niektórzy przyjeżdżamy, jesteśmy zainteresowani boksem tajskim i naprawdę przyjeżdża całkiem sporo osób, Polaków, którzy przyjeżdżają na treningi po to, żeby trochę potrenować mniej więcej na różnym poziomie.